Hej, cześć. Cebulę możemy siać na wiele sposobów. Nie ma tylko jednego sposobu siewu cebuli, na przykład jedno nasionko w jedną przegródkę multidoniczki, ale jest wiele. Ja w zeszłym roku siałam cebulę w ulitkach. W tym roku posiałam cebulę w wielodoniczkach takich i ta cebula jest w domu do momentu skiełkowania, a potem wychodzi sobie do niższej temperatury, czyli tutaj. Jak nie miałam szklarni, to szła do inspektu. Cebulę możemy też siać rzutowo. To są te takie plastikowe pojemniki po pomidorach koktajlowych ze sklepu i one już mają dziurki. Zobaczcie, gotowe dziurki, czyli nic nie trzeba z nimi robić. I możemy na takie sposoby wysiewać. Ja dostałam nasionka od kochanej Wicki z Polski. Mam tutaj cebulę Alibaba i cebulę Yellow Sweet Spanish i jeszcze sobie je dosieję. A wiecie, jak nie macie miejsca, to takie wielkie palety się nigdzie nie mieszczą, więc ja sobie z nimi radzę w taki sposób, że jak chcę jakieś mniejsze, to je tnę. I tutaj właśnie jest ucięty kawałek palety i właśnie sobie taki mniejszy kawałek wykorzystam do tych dwóch odmian, bo nie potrzebuję już tak dużo cebuli i zaraz Wam pokażę, jak to robię. Do siewu nasion, takich malutkich jak cebula, najlepiej sobie podłoże troszkę przesiać, żeby nie było dużych grudek, które by mogły zapobiec albo stać na przeszkodzie tym nasionkom w wybijaniu się nad powierzchnię ziemi po prostu. To jest takie większe sitko, takie większe grudki, kawałki drewna, które mogą być w podłożu, oddzieli nam. A po wierzchu, jak już posiejemy nasionka, możemy sobie jeszcze przesiać kompost czy też podłoże takim małym sitkiem, żeby tylko tak posolić po wierzchu. Jeżeli mamy jakieś maleńkie nasionka i potrzebujemy tylko małą, malutką warstwę podłoża, to takie małe siteczko jest też przydatne. No i teraz bierzemy nasz pojemnik po pomidorkach koktajlowych. Aha, jeszcze zanim to zrobimy, możemy dodać trochę perlitu. To jest perlit. Ja go nie dodaję za dużo, tak na oko, po prostu, żeby nie było za biało. Tak po prostu, żeby rozluźnić to podłoże w razie jakby się zrobiło takie, wiecie, mało przepuszczalne. To tak z umiarem.
Także nie ubijam zbyt mocno tego podłoża. No i ja zawsze przed posianiem to podłoże sobie podlewam, bo podlewanie po posianiu może spowodować, że te nasionka się poprzemieszczają i tak mam tylko spryskiwacz, ale co jest ważne, to jest to, że o tej porze roku to podłoże powinno być ogrzane, to znaczy trzymamy jakieś pudełko w domu i woda także musi być ciepła, żeby to wszystko nie było takie zimne. I to ma znaczenie zwłaszcza przy takich nasionach jak papryka. Cebula sobie poradzi, zwłaszcza jak podlejemy ciepłą wodą. Cebula, wiecie, nie jest taka ciepłolubna, ale na przykład papryki tak. Więc podlewamy sobie to podłoże i teraz tutaj możemy sobie siać cebulę rzutowo. No i teraz Yellow Sweet Spanish, czyli żółta, słodka, hiszpańska cebula. Ja zawsze sobie obcinam nożyczkami, bo nie lubię poszarpanych torebek od nasion. Nie za dużą. I wysypuję sobie trochę nasion na dłoń i po prostu tak rozmieszczam, żeby były od siebie troszkę oddalone te nasionka w tym pojemniku. I potem oczywiście one będą pikowane albo sadzone po prostu z takiej rozsady rwanej, tak zwanej. I to wystarczy w zupełności. Wkładamy resztę nasionek do opakowania. Nad tym pojemnikiem, w którym sialiśmy, co jakieś ucieknięte nasionko, żeby sobie na to spadło. I teraz ja mam taką metodę, że biorę sobie tą taśmę washi i sobie tu po prostu zaklejam, żeby mi nie wypadały i wszystko jest ładnie i porządnie uporządkowane, nie ma poszarpanych żadnych torebek, takich nie lubię. Nigdy ich też nie zostawiam na zewnątrz, ani tutaj w szklarni też ich nie zostawię. I jest teraz zabezpieczone. I ta taśma ma taką właściwość, że się po prostu odkleja bardzo łatwo i przykleja i można to robić kilkakrotnie. I teraz, jak już mam te nasionka posiane w tej małej kuwetce, to używam tego małego siteczka, jak mi się chce, i posiewam troszeczkę tak. Cebula potrzebuje gdzieś może pół centymetra warstwę tej ziemi, bo nasionka nie są duże, także to wystarczy. I teraz, żeby wilgotność była utrzymana w tym pojemniku, ja przykrywam folią, w tym przypadku spożywczą, i fajnie ona właśnie się przyczepia do tych pojemników po pomidorach koktajlowych. Folia spożywcza, może być jakikolwiek woreczek, może być plastikowa, specjalna taka przykrywka, ale ta folia samoprzylepna, spożywcza, tak zwany cling film albo saran wrap po angielsku, wystarczy w zupełności. I w tym jeszcze robię dziurki. Mam taki patyk na szaszłyki, to tym patykiem do szaszłyków robię po prostu kilka dziurek, żeby to w środku nie pleśniało, żeby była jakaś wentylacja, ale nie za duża. I to idzie do domu, bo cebula potrzebuje gdzieś tak 13-15 stopni, żeby kiełkowała. Więc tutaj ostatniej nocy było minus 1,5 stopnia, więc pójdzie do domu na kilka dni. I żebyśmy nie zapomnieli, to musimy dać etykietę i najlepiej jest to robić, pisać ołówkiem. Ja mam cały worek gdzieś tutaj tych właśnie etykiet i przez wiele lat je używam, po prostu je myję po użyciu albo ścieram gumką do ścierania i ołówek jest najlepszy, bo nie blaknie od słońca i wiemy, co mamy. Drugą metodą siewu cebuli jest sianie w multidoniczkach i tak jak tutaj Wam pokazałam, to jest cała multidoniczka, ale nie każdy ma na to miejsce, więc ucięłam sobie tutaj mniejszy rozmiar. Te doniczki po prostu są z miękkiego plastiku i można je ciąć. Wypełniamy je podłożem z odrobiną perlitu. Uciskamy troszkę, nie za mocno. W ogóle, jeżeli chodzi o liczbę nasion w jednej komórce wielodoniczki, to na przykład metodą gniazdową można sobie posiać 5 czy 6 w jedną taką przegródkę. Ja się starałam zrobić 3 czy 4, dlatego że ja mam tą chorobę w glebie na działce, white rot, czyli biała taka pleśń, która atakuje cebulę i jakby było ich za dużo, 5 czy 6 w jednym takim gnieździe, które można sadzić, wiecie, wszystko razem, wyciągamy tą całą przegródkę i sadzimy, to po prostu one by sobie nie dały rady.
A tak sobie myślę, że jeżeli będzie ich trochę mniej, bo nie wszystkie też wykiełkują, to może urosną większe. Jeżeli chodzi o termin sadzenia cebuli, to jeżeli, tak jak w Anglii, tradycyjnie sieje się cebulę w drugi dzień świąt, to te cebule są przeznaczone na wystawy i one po prostu rosną bardzo duże. Jeżeli siejecie w styczniu, to też prawdopodobnie bazujecie na tym, że chcecie mieć wielkie cebule. Ja siałam je 15 i sieję dzisiaj, czyli 18. No tak myślę, że to jest najlepszy termin dla średnich cebul. I teraz metodą gniazdową do każdej przegródki staram się włożyć po powiedzmy 3 nasionka, bo te nasionka są świeże. Wkładamy gdzieś tak po 3, jak nam wpadnie więcej, to nie ma strachu. Jak chcecie, to możecie sobie zrobić pojedynczo, ale jaką macie gwarancję zdolności kiełkowania? I może się tak okazać, że będziecie mieć puste przegródki i po prostu zmarnowaną przestrzeń. Także najlepiej siać więcej, a potem możecie sobie to przerwać albo porozsadzać, jeżeli chcecie. Dla mnie miejsce do kiełkowania i do produkcji rozsad jest na wagę złota, więc ja nie mogę takich wielkich palet po jednym nasionku w jednej przegródce. Jest to frustrujące. Jeżeli jest ogrzewana szklarnia i jest to wielka szklarnia, no to wtedy tak, ale w moich warunkach no niestety nie. I tutaj daję Wam takie opcje właśnie na różne rozmiary miejsca do produkcji rozsad. To jest cebula Alibaba, średnio późna. I to jest cebula z białą łuską, słodka, mało pikantna. A pisze, że jest zbliżona do cukrowej. Taką właśnie chcę. No i nie musimy koniecznie przesiewać, możemy też po prostu przykryć to trochę ziemią i też będzie dobrze. Nie ma tak, z ogrodnictwem nie ma tak, że jest tylko jedna dobra metoda, jest wiele, a ci, co mówią, że jest to ich najlepsza metoda, to jest tylko ich doświadczenie, bo ktoś może mieć inną najlepszą metodę w zależności od posiadanego miejsca, temperatury, jaką możemy utrzymać w tym miejscu, nasłonecznienia i tak dalej.
No a jakie tu mam odmiany już posiane 15? Red Spark F1, czyli czerwona cebula, Highlander F1, High Keeper F1 i szalotka Figaro. A tutaj pod spodem mamy Walla Walla, czyli jedna z tych słodkich cebul, Globo, Sturon i Rinsberger, czyli holenderska cebula. Tak, mam po 3 rządki posiane z każdej odmiany, czyli tu jest 3, raz, 2, 3, 4, 5, 6 w tą stronę. Także to jest 2, 4, 6, 8, 10, to jest 60, gdzieś tak 4-centymetrowych komórek. Myślę, że będzie dobrze, nie będzie za bardzo przesychać. Druga metoda jest siew rzutowy. Trzecia metoda w mniejszych pojemnikach, czwarta metoda ulitki. Jeżeli chcecie się dowiedzieć szczegółów, jak używać perlit, to właśnie przeczytałam, jak go się używa tutaj na opakowaniu. I okazuje się, że żeby nie było tego pylenia się, to oni polecają go zmoczyć przed użyciem. Na całą tą torbę polecają wlać litr wody, a jeżeli chodzi o proporcje, to powinno być 25% perlitu w stosunku do podłoża, jeśli chodzi o objętość, nie wagę, bo on jest bardzo lekki. Może to być zamiennik piasku albo żwiru, żeby wykreować taką lekką i otwartą strukturę podłoża i to poprawia napowietrzenie, drenaż i izolację. Tak tutaj piszą. Więc było takie pytanie na mojej grupie facebookowej Polaków, którzy się zajmują ogrodnictwem. Ile perlitu dodać? 25% objętości. Ja i tak to zrobię na oko. Mam tutaj już przesiany kompost, chcę mówić, bo tak to się nazywa po angielsku, ale po prostu 1/4 perlitu w stosunku do podłoża. Jak ja sieję paprykę? Ja nie mam miejsca na wielkie palety na paprykę, bo mam okno, to znaczy drzwi do ogródka z tyłu domu i na tych drzwiach mam powieszony taki stelaż z takimi jakby koszyczkami metalowymi i tylko to na tych drzwiach, właściwie gdzieś tak metr wysokości, tylko to mam na rośliny ciepłolubne, takie jak papryki, pomidory, melony. Więc ja te wszystkie warzywa wysiewam w kubeczkach. I to jest tak samo, jakbyście mieli multipalety i to była jedna przegródka multipalety, tylko dużo głębsza. I ja z praktyki wiem, że Palety szybko wysychają, kubeczki nie, bo są głębokie. I do tego kubeczka wsypuję podłoże. I jeżeli chodzi o paprykę, to mam w tym momencie 24 odmiany i w każdym takim kubeczku zrobiłam jedną odmianę, ale dałam 3 nasionka, bo nie wiem, jaka jest ich zdolność kiełkowania, także zabezpieczyłam się. A w efekcie końcowym zostawię może jedną czy dwie rośliny, nie wszystkie. Podlewam, bo też podłoże osiada po podlaniu, także jeżeli jest suche, to jest go więcej, a jeżeli jest mokre, to nam osiądzie. Nie uciskamy za bardzo, bo to redukuje powietrze, a rośliny potrzebują powietrze w korzeniach. I do tak przygotowanego kubeczka sieję 3 nasionka papryki w centrum. W zeszłym roku, jak siałam pomidory metodą kubeczkową, to rozmieszczałam te nasionka tak jakby równomiernie i to się nie udało, bo na przykład jak one wykiełkowały, to były tutaj z boku zamiast w centrum, więc sieję 3 nasionka papryki w centrum kubeczka. I posieję sobie tutaj paprykę ożarowską, bo chcę zobaczyć, jaka ona będzie. Obcinam sobie kawałek, ale tak, żebym wiedziała, co to za odmiana i żebym wiedziała, do kiedy są nasiona ważne. Czasem te torebki są tak sklejone, widzicie, że się obcina, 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 a one się ciągle nie otwierają. No dobrze. I weźmiemy sobie 3 nasionka i włożymy je po prostu jedno obok drugiego w centrum. I po prostu przysypujemy niewielką warstwą podłoża. Możemy przesiać, ale nie musimy. I przykrywamy folią spożywczą, żeby zachować wilgoć. I moje papryki idą na matę grzewczą, bo także dla nich mam matę grzewczą. Papryki kiełkują w temperaturze od gdzieś 25 do 32 stopni, więc to jest bardzo ważne, żeby w tym pierwszym okresie miały podgrzewanie, bo temperatura na oknie w domu przy samej szybie spada mi do 15 stopni, więc nie ma tak, że mam tam 20 czy 25 stopni.
I oczywiście wkładamy znacznik z nazwą odmiany. Możemy zrobić kilka dziurek patykiem do szaszłyków, żeby była dobra wentylacja. Widzicie, to jest moje całe miejsce do produkcji rozsad. Taka mała powierzchnia. Czyli zero szans na jakiekolwiek multipalety tutaj. I dlatego się bardzo cieszę z tej szklarni. Tutaj mamy lwie paszcze, ogórek Quick Snack F1, selerki, lwie paszcze, papryki, papryki, a lwie paszcze i jakieś kwiatki tam posiałam. Także to wszystko, co jest w domu. 15 lutego posiałam też rzodkiewki, dwie odmiany i rzepki. I to są rzodkiewki i rzepki przeznaczone do tunelu foliowego, jako takie nowaliki. Posiałam dwie odmiany rzodkiewki, Mila, polska odmiana, moja ulubiona, jedna z tych długich. I posiałam tą z Ukrainy Basis. I Mila przyjemnie mnie zaskoczyła, bo nasiona są już kilkuletnie, ale już wschodzą. Zobaczcie, tutaj już widać wschodzące nasionka, wschodzące siewki i wszędzie to podłoże już się podnosi i tutaj są już siewki, więc no Mila jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. A ta Basis też już wschodzi chyba, bo widzę, że troszkę się podnosi, ale jest wolniejsza. I tą paletę mogę już tutaj zostawić, nawet na noc, bo skiełkowały. I to są multipalety Charlesa Dowdinga CD60. One są bardzo twarde, z twardego plastiku. 60 takich małych komórek z wielkimi takimi dziurami, że palec się zmieści i możecie wypchnąć taką całą komórkę i wtedy się łatwiej sadzi. Nie ma tu zbyt dużo miejsca, także za jakieś 3 tygodnie musimy je już posadzić w tunelu. A rzepki posiałam także dwie odmiany, Sweet Bell i Aramis. I to są także na takie baby turnips, czyli malutkie rzepki do tunelu. I popatrzcie, Aramis już też wschodzi. Tutaj, tutaj, to są takie biało-fioletowe. Tutaj też wschodzą te Sweet Bell, czyli słodki dzwonek. Także ja to lubię je zbierać jako takie malutkie, takiej wielkości piłeczki ping-pongowej. I te rzepki też są w tych CD 60 Charlesa Dowdinga i są siane jego metodą, metodą gniazdową, czyli siałam tak samo jak cebulę, 3-4 nasionka w jednej komórce i one rosną razem, troszkę się od siebie odpychają i to jest dla mnie najlepsza metoda, bo jeżeli bym posiała rzodkiewkę czy rzepkę w gruncie, to by na pewno została zjedzona, a w ten sposób daję im jakąkolwiek szansę, żeby sobie podrosły i jak będą gdzieś takie, będą miały już liście i korzenie, to wtedy mają szansę, żeby wytrzymać atak ślimaków czy innych owadów, czy królików, czy cokolwiek. No a że idą pod folię, to mają szansę. Więc widzicie, więcej nic nie posiałam. I następne siewy u mnie będą gdzieś tak 20, około 20. Sałatę mam zimującą, także na razie jej nie posiałam, ale chyba posieję trochę 20. I jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o siewie gniazdowym, na przykład rzodkiewki, to obejrzyjcie ten film. Cześć, pa, do zobaczenia.